I siemaneczko. Dzisiaj lecimy sobie z moim dniem jedzenia. Teraz wprowadziłem nieco zmian wraz z Piotrasem, także od dzisiaj aktualnie zaczynam sobie minikata i wpadłem na taki fajny pomysł. Pokażę Wam, jak przez cztery tygodnie zmieni się moja sylwetka, także zaraz tutaj e, też zrobię taki mini check mojej, nazwijmy to, formy. Jest godzina jedenasta, jestem prawie na czczo, także e, troszeczkę mogę mieć inny wygląd niż zupełnie na czczo, bo wypiłem kawę, byłem na spacerze, więc troszeczkę inaczej to będzie wyglądało, ale mimo wszystko jakoś to tam będzie oddawało to, jak to wygląda na ten moment. E, I aktualnie jem dwa i pół tysiąca kilokalorii, także dzisiaj zobaczycie, jak jem, z jakich produktów korzystam, jak komponuję posiłki, żeby nie być głodnym. No i co? To może przejdziemy sobie teraz właśnie do checku formy. Checku formy. Do, do formy po prostu, czy to nie wiem, czy mogę nazwać to formą, także zobaczycie, jak to wygląda na ten moment. Ach. Także lecimy gruba smot. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za cztery tygodnie. Aktualna waga dzisiaj pokazało osiemdziesiąt trzy i pół, także zobaczymy też, ile mi zjedzie. Jestem ciekaw. Obstawiam, że spadnie coś około trzech do czterech kilogramów. Ten minicut będzie trwał no jakieś cztery tygodnie co najmniej, myślę, czy dłużej. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak się potoczy aktualna sytuacja z tą kwarantanną. No i tym filmem też chcę Wam pokazać właśnie, że to, co się dzieje aktualnie, to nie jest wymówka do tego, żeby się zapuścić i żeby szukać wymówki w stylu, no jest kwarantanna, to nie mogę redukować. No nie, tak naprawdę jest to najlepszy moment, jaki możecie wybrać, bo nie możemy nigdzie praktycznie wychodzić, jeżeli chodzi o takie, wiecie, spotkania ze znajomymi czy gdzieś do, na żarcie, to, no to, to jest tak dla mnie taka większa motywacja do tego, żeby mimo wszystko robić sobie jedzenie w domu, żeby jeść to, co mamy w domu, więc nie ma tych takich kusicieli, znajomi też nie będą Was prawdopodobnie zapraszać, o ile przestrzegają zas- zasady tej właśnie kwarantanny, także myślę, że fajnie w tym momencie jest to wykorzystać, bo tak naprawdę może zadziałać na Waszą korzyść, też łatwiej będzie o wprowadzenie jakichś nawyków, bo każdy z nas ma no, więcej czasu, siedzimy w domu, możemy spokojnie pokombinować w kuchni, możemy spokojnie wyrobić sobie jakieś nawyki, jak chodzi o trenowanie, jak chodzi o regularność w tych treningach. Także no naprawdę ja nie, nie rozumiem ludzi, którzy w tym momencie wymyślają i mówią, że się nie da. I ja tutaj właśnie pokażę Wam, że się da i że można zrobić naprawdę fajną formę.
I na pierwszy posiłek zrobimy coś wegańskiego, czyli właśnie tofu. Będziemy potrzebowali czterech produktów. Kostkę tofu, sto osiemdziesiąt gram. Ja mam naturalne, ale jeżeli ktoś nigdy nie, to polecam wędzone, z tego względu, że naturalne ma specyficzny smak, do którego trzeba się przyzwyczaić, ale, ale da się przyzwyczaić. Na początek mimo wszystko wędzone, bo jest smaczniejsze. <laughs> Poza tym yy, warzywka na patelnię. Ja ich daję około trzystu do czterystu gram. Te są akurat z ziemniakami, yy, z Tesco bodajże, albo z Biedry. Podstawa, czyli makaron. Może być pełnoziarnisty, może być jakiś ryżowy. Co sobie wymyślicie. Ja mam rurki, bo akurat rurki lubię. No i ostatni produkt, który jest tutaj kluczowy, którym będziemy przeprawiać nasze tofu, czyli sos sojowy ciemny. I zaraz Wam pokażę, co z tego zrobię. I przygotowanie tego posiłku nie zajmie Wam więcej niż pięć minut. Najdłużej się robią warzywa, bo one potrzebują tych piętnastu, żeby oczywiście były gotowe, ale cała reszta naprawdę, no to jest tak jakby w trakcie robią się warzywa, my kroimy sobie tofu, wszystko przyprawiamy i robimy, także no jest bardzo banalny posiłek. Jak widzieliście, właśnie pokroiłem tofu. Tutaj już mi się robią warzywka i tutaj makaronik. Także teraz musimy nasze tofu wrzucić do miski i zalać sosem sojowym. Dobra, i teraz mamy tak naprawdę kulminacyjny moment. Nie, tutaj warzywa już mamy zrobione, one są już ok. Makaron już sobie odcedziłem. Teraz cyk, wrzucamy nasze wymieszane tofu z sosem sojowym. Ten sos sojowy tutaj robi mega robotę, więc warto, aby on był naprawdę. W innym wypadku na pewno najlepiej tofu przyprawić. I teraz sobie to wszystko jeszcze raz wymieszamy, tak żeby ten sos był wszędzie. I na koniec, rzecz jasna, dodajemy nasz makaron, ryż, kaszę. To możecie zrobić tak naprawdę ze wszystkim.
I znowu wachlujemy. Także tak się prezentuje mój pierwszy posiłek. Ja to teraz sobie jeszcze poleję keczupem z góry yy, i będzie naprawdę cacy. Oczywiście, żeby nie brudzić innych naczyń, to ja jem to po prostu z patelni. Tak, także biorę sobie deskę, kładę i zaczynam jeść. Także no. Jeżeli Wam się spodobał taki posiłek, bardzo prosty, banalny i smaczny, to spróbujcie i zobaczycie sami, że no, jest sztosem. Jest godzina siedemnasta czterdzieści dwa i właśnie jem drugi posiłek. Są to devolaje ze schabu, z szynką, z serem, z frytkami, tak jak widzieliście, także no jak widać, nawet takie rzeczy można jeść na diecie i właśnie tego też uczę w moim e-booku, także zaglądajcie, zaglądajcie. Witam, witam po raz kolejny, jest godzina dwudziesta trzecia i będę robił właśnie mój ostatni posiłek, czyli owsiankę z truskawkami i z masłem orzechowym, także zaraz pokażę Wam, jak ją przyrządzić. Będzie na ciepło. O, i przypomniało mi się tutaj. Powiem Wam, dlaczego o takiej godzinie jem, bo dla niektórych pewnie wyda się to dziwne i yy, przecież będzie ciężko z zasypianiem. No i otóż nie, bo ja należę do takiej, takiej grupy osób, yy, które lubią iść spać w momencie, gdy są najedzone i u mnie gorzej byłoby, gdybym był głodny. Dlatego dużą część yy, kalorii zawsze zostawiam sobie na wieczór, żeby do, do czegoś takiego nie dopuścić, bo jeżeli naprawdę by, bym był głodny, to pewnie bym się męczył z tym zasypianiem i męczył, a tak to dosłownie się położę i odlatuję w parę minut. Także też taki mały protip yy, dla wszystkich, sprawdźcie, jak lepiej Wam się zasypia, bo no nie każdemu to będzie odpowiadało.
No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy dzień jedzenia. W ramach tego, że dzisiaj nie pokazałem Wam obiadu, bo nie ja go robiłem, to pokażę Wam jutro śniadanie i będzie ono fajne, bo zrobię pancake'i, także jeszcze rozszerzymy ten dzień jedzenia o dzień jutrzejszy, w którym zrobimy pancake'i. Także czekajcie jeszcze na ostatni przepis, bo warto, będą naprawdę mega, mega sztosem. No i witam Was tutaj ponownie. Dzisiaj mamy sobotę, tak jak obiecałem, będzie przepis na pancake'i. Już mówię Wam, co będziecie potrzebować. Ta cała masa na pancake'i, one same w sobie będą miały sześćset trzydzieści kilokalorii, pięćdziesiąt cztery gramy białka, dwanaście gramów tłuszczy oraz siedemdziesiąt osiem gramów węglowodanów, także myślę, że mega, mega spoko. I będziemy tutaj potrzebować tak, dwa jajka, pięćdziesiąt gram mąki, ja biorę tutaj pszenną, jeden jogurt skyr lub jakiś naturalny, lub chociażby jakiś tolonis i tak dalej, i tak dalej. Jeden cały banan, czyli około sto dwadzieścia gram banana, pięć gramów kakao, tego wiecie, z młynem oraz dwadzieścia gram odżywki białkowej. I tutaj naprawdę ten przepis jest banalny i właśnie w tym momencie zrobię jakiegoś takiego, nie wiem, jak to się nazywa, chyba timelapse'a. Także przyspieszę Wam to wszystko, ten czas produkcji. Pokażę Wam, jak je robić. Dodatki oczywiście możecie sobie dobierać wedle uznania, wedle tego, ile macie kalorii. Jeżeli jesteście gdzieś w okresie budowania masy mięśniowej, to polecam sobie dorzucić jakiś słodycz, polecam dorzucić chociażby jakąś czekoladę, polecam dorzucić jeszcze jednego banana gdzieś tam nawet na zewnątrz już udekorować. Jeżeli jesteście na redukcji, to możecie dodatkowo dołożyć jakieś truskawki na zewnątrz, tak żeby tą objętość jedzenia podnieść. Możecie dodać masło orzechowe i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj możliwości i kombinowanie ze smakami jest no, nieograniczone, dlatego ten przepis jest taki fajny i można go tak naprawdę wyko-, wyko-, wykonać na milion sposobów, także lecimy z przepisem. Dobra, teraz jak już mamy naszą masę, to potrzebujemy dobrej patelni, dobrej, do której nic nie przywiera i wtedy nie potrzebujemy tłuszczu żadnego dodawać, bo one się nie przykleją. Jeżeli macie patelnię taką, wiecie, dwa na dziesięć, to mimo wszystko polecam sobie zawsze tam przesmarować delikatnie oliwą, nawet wiecie, wziąć na ręcznik papierowy i wtedy dopiero wylewać, żeby no się to nie przykleiło, bo wtedy będziecie się niepotrzebnie denerwować. Także lecimy na patelnię.
No i z tego przepisu wyszło dziesięć pancake'ów. Mniej więcej takiej wielkości. Jeszcze gorące. Także na upartego ktoś mógłby sobie zrobić nawet dwa posiłki. Ja zjem to pewnie w jednym, z jakimś dżemem czy coś, bo kurczę, niestety nie mam żadnych truskawek. Także słabo, słabo to przemyślałem trochę. Eee, ale może dodam sobie jakiś jogurt czy coś ten deseń. Ale mniejsza z tym. No możecie sobie dodatki dobrać dowolnie, tak żeby wam po prostu to smakowało i tyle. Także no mam nadzieję, że każdy z Was będzie sobie testował, że każdy z Was spróbuje, bo uwierzcie mi, że są one fajne, z tego względu, że jest w środku banan, to one są takie wilgotne. One nie są, wiecie, takie suche, jak nieraz macie te pancake'i takie wszystkie proteinowe, że jecie i dosłownie stają w przełyku. Nie, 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 nie. Tutaj właśnie dzięki temu, że jest ten banan, to one są takie, no rozpływają się w ustach i są takie wilgotne, nie? Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Także są naprawdę sztosem i warto, warto spróbować. Nawet jeżeli ktoś nie przepadał nigdy za pancake'ami, bo się zraził właśnie z tego względu, że były suche, gwarantuję, że tutaj będzie inaczej, także próbujcie. I jeśli już dotarliście do tego miejsca, to chciałbym Wam oznajmić, że dzisiaj, czyli w niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia, ma miejsce też premiera mojego pierwszego e-booka, który jest tak naprawdę takim kompendium na temat odżywiania. Jest tam poruszony zarówno temat redukcji, jak i kształtowania sylwetki, także każdy znajdzie coś dla siebie. Chciałem właśnie stworzyć coś ta- takiego, co można przełożyć bezpośrednio na praktykę. Nie ma tam naukowego beł-, bełkotu, nie ma tam dziwnych pojęć, są tam wszystko, wszystkie proste pojęcia, jest tam wszystko wytłumaczone w prosty sposób, tak żeby można było to od razu wykorzystać. Nie chciałem pisać encyklopedii, tylko chciałem, aby każda osoba, która zakupi ten e-book, mogła to wszystko przełożyć na praktykę, tak żeby mieć efekty. Co fajne, według mnie jest to, że są tam kaloryczności podane dla kobiet, jak i mężczyzn zarówno o masie pięćdziesięciu kilogramów, jak i stu kilogramów. Od pięćdziesięciu do stu są tam podane kaloryczności, są tam podane makroskładniki, jak chodzi właśnie o podan-, daną masę ciała, także tak naprawdę wystarczy wejść, przeczytać to, wziąć tam, em, te wyliczone makroskładniki, jak i kalorie i działać. Poza tym są tam też przykładowe dni jedzenia, które też zaczynają się właśnie od tysiąca pięciuset kilokalorii do, e, trzech i pół tysiąca kilokalorii, także no każdy z tego pułapu, e, szerokiego, czyli od tysiąca pięciuset do trzech tysięcy trzystu znajdzie coś dla siebie, czyli z automatu też no, macie przepisy, więc można tak naprawdę no, sporo, sporo z tego wynieść. E, ten e-book nie jest tylko i wyłącznie dla osób ćwiczących, bo też tam zawarłem informacje dla takich przeciętnych Kowalskich, e, czy chociażby dla osób, które trenują gdzieś tam wytrzymałościowo. Poza tym poruszyłem również tematykę najczęstszych niedoborów zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn.
Poruszyłem tematykę obalania mitów, poruszyłem tematykę tego, ile powinna trwać redukcja, jak wyjść z redukcji, jak robić przerwy w redukcji, czy w ogóle je robić, jak robić przerwy w okresie budowania masy mięśniowej. No także myślę, że jest tam, tam dosłownie wszystko, czego potrzebuje każda osoba, żeby zająć się samodzielnie swoją osobą. I ten e-book ma Was nauczyć przede wszystkim tego, w jaki sposób się odżywiać. Czyli dzięki niemu już nie będziecie nigdy potrzebować pomocy, czy to dietetyka, czy trenera, jeżeli chodzi właśnie o odżywianie, bo tam tego uczę. Uczę, jak nauczyć się komponować posiłki od A do Z, czyli uczę takiej samodzielności, a no nie ukrywajmy, jest to tak naprawdę nauka na całe życie, bo jeżeli będziemy wiedzieć, jak te posiłki komponować, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby było to wszystko pełnowartościowe, żeby było zdrowe, no to będziemy dbać tutaj zarówno o naszą sylwetkę, o odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej, o nasze zdrowie, samopoczucie, no więc same, same plusy. Także myślę, że tak naprawdę no, nikt nie może na tym e-booku stracić i jeżeli jesteś osobą zainteresowaną zakupem tego e-booku, e-booka, to od tego momentu przez czternaście dni będzie obowiązywał kod premiera, z którym będzie dwadzieścia procent zniżki, także myślę, że warto też to wykorzystać. A, no i prawie byłbym zapomniał. Generalnie, jeżeli chodzi właśnie o tego e-booka, to możecie sobie wbić na stronę i pobrać darmową próbkę. Tam jest z tego piętnaście stron. Generalnie e-book ma sto dziesięć stron, także jest piętnaście stron próbki. W tym jest tam e, oczywiście cały spis treści, więc możecie sobie na spokojnie go przejrzeć, e, zobaczyć, czy no, wydaje Wam się ciekawe i no, jeżeli będzie ciekawe, to możecie mi zaufać oczywiście, jeżeli tylko chcecie, także e, takie małe info e, przydatne według mnie, no bo nie kupujecie wtedy kota w worku, tylko zobaczycie, co tam się kryje w środku, zobaczycie, czy to będzie rzeczywiście Wam odpowiadało i no jeżeli się spodoba, no to tak jak mówię, być może zakupicie. Także pamiętajcie o tym, że możecie wbić na stronę, którą macie w opisie, wojtuchowyja kropka p l, wejść sobie właśnie w zakładkę e-booki w sklepie, wybrać e-booka i tam macie takie dwa przyciski: dodaj do koszyka i pobierz próbkę. Jak klikniecie pobierz próbkę, to pobieracie darmową próbkę, piętnaście stron i sobie wtedy na luzie przejrzycie. Przejrzycie. <laughs> Idę, idę jeść, bo już kurczę widzę, że węglowodanów zbyt mało. No i to byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się Tobie podobało. Jeżeli tak, to pamiętaj o zostawieniu lajka, o zostawieniu subskrypcji, o kliknięciu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania odnośnie posiłków czy odnośnie e-booka, to śmiało zadawajcie mi je w komentarzach. Na wszelkie z chęcią odpowiem. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!